Ten wjeżdża, odpalana jest kamera, w górę leci lewa dla każdego rajdera.
Siemanko, z tej strony Danny po przerwie. Nie było mnie trochę, bo dużo rzeczy się działo w moim życiu. Eee, jak widzicie, nie jadę już na Triumfie, ale zanim przejdziemy do tego, czym jadę, to mój Triumf, już nie mój, jedzie za mną. Także Triumfik został w ekipie, a ja teraz znajduję się na Gixie tysiąc K sześć. Nowy nabytek. Tu też historia trochę <laughs> jest długa, ale przez okres bez vlogów to jest druga Gixa, bo miałem jeszcze K siedem przez pięć dni, ale okazała się być takim sztruslem, że wróciła do poprzedniego właściciela. No to było oczywiście dla mnie niespodziewanym rozwojem wydarzeń. No ale zdarza się i tak. Zdarza się i tak. Mam nadzieję, że oddanie, w sensie oddanie jej na pewno wyszło na plus. <clears throat> O, ta wygląda git, a właśnie ekipą, o, mój triumfik leci. <laughs> Świeży rider. Świeżo po prawku, przesiadka na Triumpha tysiąc pięćdziesiąt, ale jest pod dobrymi skrzydłami, także damy radę. Eee, no, a my jedziemy na Salmopol. Pierwszy wyjazd Seweryna na Triumfie. Mój na Gixie. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja muszę się w ogóle nauczyć składać i tak dalej. Dobra, robię cięcie, wracam na interkom do chłopaków. Widzimy się na Salmopolu. Yo, yo, yo! Siadać, ja?
Ale jak dziki.
No szesnaście na godzinę. O kur...
Chłopie, obejrzyj się, kurwa.
Ja się nie zdążę oblec na pewno, kurwa.
A będziemy...
Ale...
Tyle czasu, żeby takie ciusto przyjechało.
Ach.
No teraz powinna nie odpalić.
Eee, gdzie kurwa lampki nie miga?
A rowery już pojechały.
No ale fajnie wieje.
Para dla vloga. Już na interkomach. Także jeszcze raz, siemano z tej strony Danny, a na łączach jest.
Sek, cztery, witam. Dawid Łazik, tak?
No. To fajnie. No i już jesteśmy prawie na miejscu. Track day, Salmopol Ring. Ciśnienie na stacji posprawdzane, przynajmniej u mnie, bo reszta to jebana amatorka. <laughs> Znaczy się pip amatorka. Będę musiał zrobić pipkacza.
Ja jeszcze prawa jazdy nawet.
<laughs> Ale masz licencję na zabijanie. No, jest chyba dziewięćdziesiąt stopni w cieniu. <laughs> O, ładnie. No, ja wiem. Ale w prawo w ogóle nie umiem się składać. To jest katastrofa. Tu. Tu. Tu łokieć. Tutaj tak. No dobra.
Sezon coraz bliżej, więc wróciłem na beat. To było ogarnięte jakieś dwa miesiące temu. Czeka na swą kolej, zapomniało wiatru pędu, a kask się zakurzył i rękawice leżą w małym garażu.
Sprzęt stoi pod plandeką, ludzie przechodzą obok, a w środku stoi demon. Stoi i śpi, emanuje wciąż potęgą. Znaczy się od dawna, daleko nazywasz bestią. Tocząc się po drodze, jest winny twoich grzechów. Miłość bezwarunkowa, nie widzisz, kogo kochasz. Jeden mały błąd, a to on ciebie pochowa. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, takie są tu twoje szanse. Jak się nie postarasz, twoje rokowania marne. Ciepłe dni już blisko, więc ty oddasz się demonom. Na drodze inny człowiek, tu nie dbasz o nikogo. Lecisz za jednym celem, jak pilot kamikadze. Odkręcisz za mocno, zostanie tylko pamięć. Lewym pasem, lewym pasem, lewym pasem lecisz. Lewym pasem, lewym pasem, lewym pasem lecisz. Kiedy pas się kończy, ja nie mogę się zatrzymać. Śmierci zaglądam w oczy, kiedy wskazówkę zamykam. Lewym pasem, lewym pasem, lewym pasem lecisz. Lewym pasem, lewym pasem, lewym pasem lecisz. Kiedy pas się kończy, ja nie mogę się zatrzymać. Śmierci zaglądam w oczy, kiedy wskazówkę zamykam. Bena leci do baku, czekasz na swoich ziomków. Zawsze jeździsz ostrożnie, tak mówisz wszystkim w domu. Ale to nieprawda i wie to cała ekipa. Każdy bieg odcina, po to masz ten ścigacz. Dawaj za tym rapem, lecę lewy pas i gazem. Koło w górę zatem, to dla ciebie jest jak balet. Kiedy widzę zakręt, no to kolano i kładę. Tylne koło slajdem, a dla ludzi jestem katem. Na bicie kładę prawdę, a to są przeżycia jawne. Tak widzę moją pasję, a ja ją kocham jak matkę. Tajemnicę zdradzę, że Danny wjeżdża, odpalana jest kamera. W górę leci lewa dla każdego rajdera.